Wracam z kolejnym ładunkiem już do Melbourne. No i znajduję się w tej chwili w stolicy w Australii, a dokładnie w Canberrze. Musiałem troszeczkę zjechać. Nie jest to daleko od autostrady, nie wiem, jakieś 50-60 kilometrów.
Dawid już raz jechał drogą między Sydney i Melbourne. Wracając, postanowił więc zrobić tylko jeden postój, ale tym razem lekko zboczyć z drogi. Jest okazja, by wyjaśnić, jak to się stało, że mało znana Canberra jest stolicą kraju. Zacznijmy od tego, że Australia jako odrębne państwo powstała dopiero w 1901 roku.
No ale mamy dwa wielkie miasta, Melbourne, mamy Sydney. Jak wiecie, rywalizują ze sobą. W Melbourne był parlament, a w Sydney była reszta, wszystko co związane z polityką. No i zaczęli dyskutować nad tym, które z tych miast ma być stolicą. I tutaj jest kolejna fajna sprawa, jak to się wszystko pięknie, cudownie w tym kraju rozwiązuje. Dwa miasta poszły na kompromis i stwierdziły, że dobra, nie będzie stolicy ani w Sydney, nie będzie stolicy ani w Melbourne, wybudujemy ją od podstaw tutaj. I tak oto 1913 rok, bum, wbili tutaj pierwszą łopatę. No i 9 maja 1927 rok. I tak do dzisiaj jest tutaj stolica, która się nazywa Canberra, co w języku aborygenów znaczy miejsce spotkań. A to, co tam widzicie, to był właśnie pierwszy parlament, który tutaj wybudowali. I tutaj w tym budynku podejmowano wszystkie, wszystkie decyzje związane z Australią aż do 1988 roku, kiedy zakończono budowę tego nowego parlamentu.